No taki obiekt, który wiąże się ze wspomnieniami, to sprzed pół roku z kontrowersją, nie gryzłeś się w język, mówiąc o tym, że trochę to było nie fair, że zagraliśmy z ekstraklasowym Piastem nie w ramach sparingu, ale dzisiaj ta drużyna chyba wzmocniona przez tą pierwszą nie będzie.
No dzisiaj nie będzie, ale to jest cały czas profesjonalny klub, który trenuje profesjonalnie, który ma zawodników, którzy żyją tylko i wyłącznie z piłki nożnej, więc takie mecze zawsze są ciężkie. I na pewno musimy być mocno przygotowani, bo ta młodzież Piasta jest bardzo dobra i ona to pokazuje w tej lidze i rok w rok jest na odpowiednim miejscu w tej tabeli. Punkty też potrzebują, tak jak i my, więc spodziewamy się ciekawego i fajnego widowiska.
Nic nie może trwać wiecznie, przekonaliśmy się o tym przy meczu z Polonią Łaziska, tam nasz teren został zdobyty, no ale na tych wyjazdach też i my coś przywieziemy, to jest ten dzień.
No mam taką nadzieję, też w szatni powiedziałem, że kurczę, nie wypada tylko 3 punktów przywieźć z wyjazdu i musimy coś dorzucić do tego worka i czy to jest ten dzień? Byłby pewniejszy, gdybyśmy cały tydzień przepracowali na trawie naturalnej i byśmy byli do tego przygotowani. No nie jesteśmy przygotowani, bo nie trenujemy na tej trawie. Treningi w tygodniu odbywały się oczywiście na boisku sztucznym, więc tutaj będzie największy nasz problem. No ale tak, no mam nadzieję, że dzisiaj w końcu po tym meczu siądziemy i podsumujemy dobre zawody i będą punkty, no ale tego obiecać nie możemy. Zawsze mówię zawodnikom, że muszą zagrać na 100%, a co mecz pokaże, to będziemy mogli podsumować po meczu. No dzisiaj troszkę zmian w składzie, bo Rafał Otwinowski gdzieś po nocce i no nie da rady grać o 11 rano w sobotę, gdy nie spał całą noc, więc tutaj wskakuje Mikołaj Karwot i jest na to przygotowany. Wraca po dłuższej przerwie po kontuzji do składu Kacper Sadlak i tutaj liczę, że da nam dużą jakość w ofensywie. No i Gwiazdka wraca do środka pomocy i tutaj też jestem spokojny, że ten środek pomocy pod jego batutą będzie dobrze wyglądał.
No, można też zajrzeć na ławkę i na to, kto wejdzie, bo tak naprawdę po zmianach w meczu z Bełkiem ta drużyna odrobiła wynik i przekuła.
Znaczy już analizując ten mecz z Bełkiem na spokoju, to uważam, że wyglądało tak, żeby my stworzyć sobie sytuację bramkową, to musieliśmy od bramkarza rozpoczynać i finalizując tę akcję i tutaj to wyglądało bardzo dobrze w budowaniu tej gry, czy z niskiej strefy, czy wyżej, bo tych sytuacji mieliśmy dużo, a przeciwnikowi dawaliśmy sytuacji na tacy, gdzieś tam błędy indywidualne, czy proste piłki za plecy, nie byliśmy pewni siebie, nie byliśmy mentalnie gdzieś tam przygotowani.
W takim sensie, że znowu coś może nam nie pójść i z tego wynika problem. Mam nadzieję, że po tygodniowym zwycięstwie z Bełkiem dzisiaj zespół już mentalnie inaczej podejdzie do tego spotkania i to będzie widać na boisku, bo umiejętności są duże i to pokazują zawodnicy w każdej jednostce treningowej, więc musimy na nich liczyć, wspierać ich i mam nadzieję, że zapunktują się. Panowie, wszystko wiemy, co robić. Tu nie ma więcej co gadać, trzeba pójść zagadać. Dawaj Tomek, jedziemy. Gwiazdka, przepraszam. Kto wygra mecz?
Po przerwaniu serii 5 spotkań bez wygranej drużyna Ruchu Radzionków pojechała do Gliwic pójść za ciosem i przerwać inną, męczącą dla siebie passę. Cidry w delegacji nie zapunktowały bowiem od sierpniowego wyjazdu do Tarnowskich Gór. Na starcie z rezerwą ekstraklasowego Piasta jechały zdeterminowane, by wreszcie nie wracać do Radzionkowa z pustymi rękami. Zadanie zapowiadało się niełatwe, choć tym razem gliwiczanie inaczej niż nieco ponad pół roku temu w konfrontacji z żółto-czarnymi nie oparli swojej drużyny na zawodnikach pierwszego zespołu. Trener Marcin Trzcionka zdecydował się zagrać w Gliwicach w tym samym ustawieniu, w jakim jego podopieczni ograli tydzień wcześniej KS Dekor Bełk. W wyjściowym składzie doszło jednak do kilku korekt. Pauzującego za żółte kartki Marcina Kowalskiego zastąpił Kacper Sadlak. W obronie miejsce Rafała Otwinowskiego zajął Mikołaj Karwot, zaś do środka pola wrócił Bartłomiej Gwiaździński kosztem rozpoczynającego mecz wśród rezerwowych Łukasza Piątka. Początek tego spotkania był dość wyrównany, ale żadna ze stron przez kwadrans nie potrafiła stworzyć dobrej bramkowej okazji. Tak było do 15 minuty. Dominik Świetlicki zagrał piłkę wzdłuż linii bocznej, później poradził sobie z Mikołajem Karwotem Oliwier Maziarz, po czym zawodnik Piasta uderzył obok interweniującego Dawida Stambuły i gospodarze wyszli na prowadzenie już po pierwszej sytuacji, którą stworzyli sobie pod bramką Cidrów. A zatem podopieczni trenera Marcina Trzcionki szybko zmuszeni do odrabiania strat. Na ich pocieszenie tydzień wcześniej ta sztuka im się powiodła. Wówczas w meczu z Dekorem Bełk odwrócili losy meczu. Teraz jednak trzeba było najpierw doprowadzić do wyrównania. Pierwszy próbował Mikołaj Karwot. Jego uderzenie po ziemi bez większego kłopotu obronił jednak Dawid Rychta. W 23 minucie groźny atak przeprowadzili gliwiczanie. Piłkę z lewej strony boiska dostał Jakub Jurczyga. Miał naprzeciw siebie Szymona Turczyna, dlatego wycofał piłkę do Dominika Żaka. Żak miał trochę miejsca, ale jego uderzenie zostało zablokowane. To jednak nie koniec problemów Ruchu. Najpierw świetnie obronił uderzenie Oliwiera Maziarza Dawid Stambuła. Dobitka Jakuba Jurczygi była z kolei niecelna. W 29 minucie w okolice pola karnego przeciwników przedostali się Radzionkowianie. Piotr Kwaśniewski dośrodkował z prawej strony boiska, nie sięgnął piłki Alan Sprot. Zdołał się jeszcze z futbolówką odwrócić Szymon Siwy, ale miał na tyle trudną pozycję, że nie udało mu się już oddać celnego strzału. W 39 minucie znów sposobu na doprowadzenie do remisu szukali żółto-czarni. Dośrodkowanie Kacpra Sadlaka głową kończył Alan Sprot. Niezłe to było uderzenie, ale przytomnie między słupkami swojej bramki spisał się Dawid Rychta. Po pierwszej odsłonie, która zbyt wielu emocji nie przyniosła, Piast II Gliwice prowadził z Ruchem Radzionków 1-0 i Cidry musiały poszukać w szatni sposobu na to, by odrobić straty po zmianie stron.
Mecz jeszcze trwa 48 minut. Czasu. Stworzysz jedną, drugą, chłopaki, roztworzysz się. Nie dajmy, to jest to samo, co było na Landeku. Nie wyjdźmy na mecz, że już się skończy, bo przegrywasz 1-0. No nie, on się dopiero zaczyna, tak jak tydzień temu z Bełkiem. I będzie dobrze, dawaj, jedziemy z gwiazdka.
W przerwie trener Marcin Trzcionka zdecydował się na jedną zmianę. W miejsce Kacpra Sadlaka na placu gry pojawił się Daniel Bolacki. To miało pomóc w pogoni za Gliwiczanami, ale pierwszą groźną akcję w tej drugiej części meczu przeprowadzili właśnie gospodarze. 48 minuta. Jakub Jurczyga był faulowany przez Piotra Kwaśniewskiego. Sebastian Jarzębak kazał jednak grać dalej. Dominik Żak podał piłkę do Mohameda Suare. Ten stanął oko w oko z Dawidem Stambułą, ale ten pojedynek przegrał. 52 minuta meczu, rzut wolny mają gospodarze. Piłka dośrodkowana w pole karne trafiła na głowę Dominika Świetlickiego. Jego strzał obronił Dawid Stambuła. Skuteczna była poprawka Mateusza Kopczyńskiego, ale wcześniej Sebastian Jarzębak przerwał grę, dopatrując się przewinienia zawodnika Piasta. W 59 minucie z trafienia cieszyli się Radzionkowianie. Rzut rożny wykonał Szymon Siwy. Główkę Mikołaja Karwota obronił Dawid Rychta, ale skoczył do tej piłki Alan Sprot i wpakował ją do siatki Gliwiczan. Pewnie cieszyłby się z tego trafienia bardziej, gdyby nie to, że mocno ucierpiał w walce o górną piłkę. Długo trwały zabiegi pozwalające powrócić do gry snajperowi Cidrów. Dla niego najważniejsze było jednak to, że po długim czasie trafił do bramki rywala, robiąc to po raz trzeci w tym sezonie i doprowadzając do stanu 1-1. 3 minuty później utracone prowadzenie starali się odzyskać piłkarze Piasta Gliwice. Oliwier Maziarz miał piłkę na 16 metrze od bramki Dawida Stambuły. Jego uderzenie lewą nogą tym razem było niecelne. Po drugiej stronie boiska sprytnie rozegrali rzut wolny Radzionkowianie. Oliwier Lazar podał do Piotra Kwaśniewskiego. Ten wykładał piłkę Danielowi Bolackiemu. Bolacki w ostatniej chwili od podania został jednak odcięty. Ruch miał jeszcze rzut rożny, po którym piłka wpadła pod nogi Szymona Siwego. Ten jednak wyraźnie przestrzelił.
A to 67. minuta, kapitalne podanie Tomasza Harmaty do Piotra Kwaśniewskiego. Ten dobrze opanował piłkę, ale uderzył prosto w Dawida Rychtę. To mogło, a nawet powinno być 2-1 dla Radzionkowian. A tak Cidry miały tylko jeszcze jeden rożny. Kilkadziesiąt sekund później groźny atak wyprowadzili gracze w czerwonych strojach. Dobre dośrodkowanie w pole karne zamykał Jakub Jurczyga. Jego strzał wybronił Dawid Stambuła, a i tak po chwili arbiter przerwał grę, dopatrując się pozycji spalonej zawodnika gospodarzy. Jedni i drudzy szukali w tym meczu sposobu na to, by zebrać pełną pulę. Teraz nieco aktywniejsi byli piłkarze Piasta. Ten strzał jednak był bardzo niecelny. Tym razem skończyło się więc na strachu dla przyjezdnych. To już ostatnia minuta regulaminowego czasu gry. Toja Nakajima podał piłkę do Filipa Borowskiego. Strzał Borowskiego obronił Dawid Stambuła, a później na rzut rożny wybił jeszcze tę piłkę Tomasz Harmata. Stały fragment gry nie przyniósł Gliwiczanom jeszcze jednej okazji na to, by odzyskać prowadzenie. Tymczasem już w doliczonym czasie swój korner mieli żółto-czarni. Teraz głową uderzał Szymon Turczyn. Długo przymierzał się do tego strzału, ale ostatecznie futbolówka wylądowała po nim na siatce bramki Dawida Rychty. I choć ekipa trenera Marcina Trzcionki wierzyła w to, że uda się skonstruować jeszcze jeden atak, zwłaszcza że faulowany w środku pola był Michał Szromek, sędzia Sebastian Jarzębak nie pozwolił już wznowić gry z rzutu wolnego. Zakończył ten mecz przy stanie 1-1. Ruch Radzionków wreszcie wywozi punkt z obcego terenu, remisując z Piastem 2 Gliwice. I choć po końcowym gwizdku mieli przyjezdni odrobinę niedosytu, cenią sobie to, że wreszcie udało się przełamać wyjazdową niemoc. No, naczekałeś się na tę bramkę, bo początek miałeś wymarzony w ruchu, a potem miałem wrażenie, że kompletnie się to zacięło.
No, można tak powiedzieć. Też gdzieś sporym czynnikiem były jakieś tam różne urazy, też wiadomo, że mniej było tego grania, no ale teraz troszeczkę się to zmieniło, no i całe szczęście się udało strzelić dzisiaj.
Dzisiaj zadziałał instynkt, bo to było, no nawet nie z metra pewnie, nie?
No, taka sytuacja sporna, no, strzał do Majki, tak naprawdę ja po prostu ją dobiłem, no, bramkarz sparował, no i udało mi się trafić.
Plusy są po tym meczu, punkty na wyjeździe od dawna nie przywożone do Radzionkowa. No i drugi raz z rzędu z trudnej sytuacji wychodzimy, bo trzeba było odrabiać wynik. Inna sprawa, że można było to po prostu odwrócić.
Znaczy uważam, że naprawdę ten remis dużo dla nas znaczy. Wiemy, jak gramy na tych wyjazdach i jednak chcemy mieć tą pasę, chcemy ją łapać, no i całe szczęście dzisiaj udało się wywalczyć ten punkt.
Mental w drużynie miał znaczenie przed tym meczem, po meczu z Bełkiem i będzie miał za chwilę również, no bo tak naprawdę te serie, które nas bolały najbardziej, są przerwane.
No tak, no wiemy, jaką jesteśmy też drużyną, wiemy, że musimy grać od pierwszej do ostatniej minuty, bo no, spodziewamy się, że każdy mecz będzie trudny, taka jest ta liga, że tutaj nie ma słabych drużyn, więc musimy po prostu pokazywać w każdym meczu 100%.
Pomalutku kasujemy te nasze serie, które najbardziej bolały. Najpierw mecze bez zwycięstwa, dzisiaj bez punktów na wyjeździe, chociaż pewnie mimo wszystko niedosyt jest z grania, może remis sprawiedliwy z sytuacji podbramkowych, trzeba było to wykorzystać.
No jest niedosyt, przede wszystkim boli ta bramka stracona, bo w pierwszej połowie poza tą sytuacją, co bardzo dobrze broniliśmy i kontrolowaliśmy przeciwnika, ale też fajnie budowaliśmy grę i to naprawdę na duży plus na ciężkim boisku, na grąskim boisku i naprawdę uważam, że zostawiliśmy po sobie dobre wrażenie. Bolą to niewykorzystane sytuacje, ale no trudno, no, taka jest piłka i nie wpadło. Fajnie, że Alan strzelił bramkę wyrównującą, bo pazernie szedł w końcu na tą piłkę i gdzieś w tygodniu też nad tym mocno pracowaliśmy. No mamy punkt w końcu na wyjeździe i trzeba się z tego cieszyć i sobie go szanować, bo z dobrym zespołem graliśmy dzisiaj, to trzeba obiektywnie powiedzieć.
Myślę, że głowy to w tej szatni bardzo duże znaczenie miały, jeśli mowa o tej serii, która nie szła. No więc teraz dwa razy z rzędu podnosimy się po straconej bramce. Rośnie mental.
No ja to zawsze mówię, że w piłkę nożną nie gra się nogami, tylko gra się głową. I wyniki też decydują o tym, jak ty do tego meczu podchodzisz, jaki ty masz komfort tego, czy możesz popełnić błąd. No myśmy tego komfortu już nie mieli, można powiedzieć. I fajnie, że to punkt wyjechał, bo to pozwoli nam przed tym ostatnim meczem wyjazdowym zbudować znowu coś takiego, że na wyjeździe potrafimy i to jest ważne. No za tydzień w piątek Przemsza i tutaj musimy u siebie gdzieś w domu znowu zapunktować, żebyśmy szli w górę, bo fajnie złapaliśmy dwa mecze bez porażki, można powiedzieć, drobna seria i trzeba to kontynuować do końca.